Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
No to ciach babkę w piach.
Cia. Ach, tak.
Puls tygodnia dla dorosłych, odcinek sześćdziesiąty ósmy.
Wracamy, słuchajcie, zanim do naszych stand-upów. dwudziestego czwartego maja w Toruniu jesteśmy. Tam będziemy na scenie stać i b, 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 gadać.
Dokładnie. Godzina dziewiętnasta, Jan Olbracht, Browar Staromiejski. Szczegóły oraz inne ewentualne, potencjalne nasze grania są na kup bilecik kropka p l. Wpadnijcie, zobaczcie, co się dzieje, a może się zobaczymy też ze sceny, na widowni i tak dalej.
Jedziemy z pulsem, czyli najważniejsze wydarzenia ostatniego tygodnia. Od tego musimy zacząć, bo w trakcie zmasowanych ostrzałów Ukrainy, w tym Kijowa, Rosjanie użyli swojej superbroni, hipersonicznych rakiet Kindżał, to jest Wunderwaffe Putina, niewykrywalne, nie do zestrzelenia, leci dwanaście tysięcy kilometrów na godzinę.
No tyle, że <laughs> zapomniano
No.
Tyle, że...
powiedzieć Ukraińcom, że, te, że kindżałów się nie da namierzyć i zniszczyć.
Tak.
A ci Ukraińcy zestrzelili wszystkie wystrzelone na nich kindżały i to nie najnowszymi y, patriotami. No.
A to jest, a kindżały to jest w ogóle, to jest tajna super broni Władimira P.
Mm.
On od lat straszył Zachód i tej, tej broni kindżałów się poważnie obawiano.
Ale teraz najlepsze, bo w Rosji aresztowano trzech naukowców, którzy pracowali nad kindżałami i bronią hipersoniczną, będą sądzeni za zdradę.
Tak. Tak.
Tak podaje agencja Reutera. Oficjalnym powodem aresztowania naukowców są artykuły, jakie tam mieli kiedyś propagować w internecie.
Mm.
Czwarty naukowiec, bo to trzech zatrzymano, czwarty naukowiec, no, y, który pracował nad kindżałami, zmarł.
No, umiał się ustawić. Umiał się ustawić, uniknął aresztowania.
Tak.
Aha.
Podobno Putin teraz szuka człowieka, który wymyślił słowo zwycięstwo. Jeśli nie żyje, to mają go wykopać, rozwalić mu czaszkę młotkiem, także...
Ja, ja pamiętam taką, a propos rosyjskiej, radzieckiej nauki, jak odkryto no, w lodach Syberii mamuta i zmierzyli go i się okazało, że od środka do czubka głowy mamut ma trzy metry, a od
Mhm.
Aha.
środka do zadu ma cztery metry.
O.
Nie, nikt nie umiał tego wyjaśnić. To wysłali do Moskiewskiej Akademii Nauk i tam naukowcy po roku badań określili, e, powiedzieli, że to jest nic dziwnego, że nauka sowiecka zna takie przypadki, że na przykład weźmy tydzień.
Mhm. Aha.
Od środy do końca tygodnia są cztery dni, a od środy do początku trzy. I, we, i weź to, weź to wy...
No. Czyli, czyli pewne rzeczy w Rosji się nie zmieniają, co cieszy.
Nie zmień. Co cieszy, tak.
Ty, ale, ale a propos zestrzelania niezestrzeliwalnych rakiet, ktoś, chyba Jarosław Wolski, z tego co pamiętam, polecam go w ogóle na Twitterze, on przypomniał stary, ale dobry dowcip.
No. Tak, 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 na Twitterze.
Co to jest? Nie świeci, nie mieści się w dupie, ruski przyrząd do świecenia w dupie. Także to jest bardzo dobra przypowieść, która dużo mówi o tym, co się dzieje.
No dobra, co u nas? Co, co mamy?
Co u nas? Ja trafiłem w internecie, to jest jakiś strasznie stary, nie wiem co mi tam zawiodło, strasznie stary wywiad z Muńkiem Staszczykiem i on, i on tam mówi tak, yy, cytuję, co zobaczyłem wjeżdżając do Polski?
Aha.
Kościół, kantor i burdel.
No dziwne.
Bo my, nie wiem, mówię za siebie, ale chyba mogę powiedzieć my, wjeżdżając do Polski, widzimy przede wszystkim piękne dziewczyny.
Cia. Chyba że jedziemy z żonami, to wtedy nie widzimy.
Nie widzimy.
Ale dlatego prawie z Polski nie wyjeżdżamy, no bo po co?
Nie.
No właśnie.
Poza tym wszystko tu mamy. Kantor, kościół, burdel. Gdzie będziemy, po co wyjeżdżać?
Tak, wyszukać.
No ludzie.
Ale nie, bo odpowiadając na y, przytomnie postawione pytanie, co u nas, u nas bomba.
No. Bomba.
O tym się mówiło cały tydzień. Prezes Jarosław Kaczyński zapowiedział, że z pięćset plus zrobią osiemset plus od pierwszego stycznia.
Choć jeszcze rok temu, ja rok temu przypomnę, tutaj, tutaj mam cytat z internetu, wykluczał podwyższanie pięćset plus wtedy na sześćset siedemset, bo jak mówił, byłoby to działanie proinflacyjne.
Tak.
No patrzcie, wtedy się nie udało, a teraz się da.
Tak.
Czyżby jakieś wybory szły?
I ja wam to wytłumaczę, bo siedemset plus jest proinflacyjne, osiemset plus już nie.
Aha, aha.
Aha.
I że, że zacytuję panią Kidawę Błońską, to są kwoty, które wynikają z pewnych takich działań. I
To ja wiem, to konkretnie z jednego działania, jak odejmiesz od siedmiuset osiemset, ogarniamy, to ci wychodzi z tego minus sto, czyli minus, czyli to jest działanie antyinflacyjne.
tak. Tak. Minus, minus sto.
Przecież, przecież to jest, po co to tłumaczyć w ogóle?
Dokładnie. Do...
No dziękuję, że mi wytłumaczyliście.
Nie proszę cię,
No
Ale
no to
naprawdę.
natomiast Donald Tusk podjął temat tego osiemset plus i zaraz następnego dnia zaproponował, że super jest to osiemset plus, ale od teraz, od pierwszego czerwca, a nie od nowego roku.
To możemy to zrobić wspólnie w Sejmie, tak żeby ta waloryzacja świadczenia dla polskich dzieci stała się faktem w Dniu Dziecka pierwszego czerwca, a nie na Sylwestra dwa tysiące dwudziestego czwartego.
I brawa. Bardzo.
mamy to na taśmie, tak?
To jest bardzo dobre zagranie pana Donalda, tak uważam.
No.
No, nie jest oczywiście podyktowane troską o dzieci, ale jako zagranie polityczne jest super.
No wiadomo, no ale...
Tak, bo były premier bardzo, bardzo sprytnie zresztą po prostu wziął i powiedział, sprawdzam.
Mhm.
No tak, bo wiedząc, że Jarosław Kaczyński tak nic z tym nie zrobi, bo to by wymagało zmiany budżetu, więc jakby mówisz, sprawdzam.
Dokładnie, ale wystarczy, wystarczyło, żeby wyznawcy pana Donalda Tuska zgłupieli i przez chwilę nie wiedzieli, co myśleć, prawda?
Aha.
No tak.
No, no jak to, no co, to, to pięćset plus czy tam osiemset plus przestało nagle być rozdawnictwem?
Bo co?
Kiedy? Jak?
Hmm. Ale widzicie, za to internet zauważa, że prezes Kaczyński swoimi propozycjami sprawił, że cały ostatni wiec wyborczy Donalda Tuska był poświęcony Jarosławowi Kaczyńskiemu i pomysłom PiSu.
Tak było, tak. Tak było.
Bo, bo nie, bo, ale o tym już kiedyś mówiliśmy, bo w ten sposób Donald Tusk propaguje na swoich spotkaniach program PiSu. Przede wszystkim wśród tych, którzy nie oglądają wiadomości.
Mhm. Aha.
Podobnie zresztą robią premier z premierem, mówiąc cały czas o Donaldzie Tusku, propagują program Platformy, prawda?
Tak. Dokładnie.
Znaczy prezes z premierem, tak,
Tak.
Prezes z premierem, a co ja
premierem, tak.
Tak.
powiedziałem, bo to...
Premier z premierem,
Ale
Nie, pre, pre,
premier,
nie.
premier z prezesem.
prezes, tak, tak, tak.
To jest, ale trzeba przyznać, to są godne pochwały, bezinteresowne poświęcanie się obu stron.
To są szlachetni ludzie.
Tak.
To są naprawdę.
No.
Wiedzą, że ich wyborcy o tym nie wiedzą. To trzeba nagłośnić.
Dokładnie. No, no, że...
No a, a, a później dziennikarze pytali premiera, jak PiS będzie głosował nad przyspieszeniem osiemset plus, nie? Które proponował Donald Tusk.
Aha, że...
I tutaj panu premierowi lekuchno nerwy puściły.
Mhm.
Gdzie jest twoja wiarygodność, chłopie? Weź, pójdź po rozum do głowy, zastanów się, czy ktokolwiek ci w Polsce uwierzy.
Uuu.
To, to do mnie było?
Nie, nie, to było akurat to było do premiera Tuska.
Aha, do premiera to tak.
Tak, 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 tak.
No.
Bo, ale dokładnie tak samo, jak tutaj premier Morawiecki, brzmiała kiedyś moja mama.
Mhm. Mhm.
Jak tam wracałem do domu z kolejną jedynką.
Mhm.
Albo moja żona kiedyś patrzyła na wyciąg z karty i pyta, mm. ej, a za co ty, chłopie, płaciłeś w nocy na Kazimierzu o drugiej trzydzieści? No, a wtedy ja wtedy wyszedłem tylko na chwilę do Olbratowskiego pożyczyć tam, wiesz.
<laughs> Tak, tak, tak.
Co, coś tam.
Na miejscu Donalda Tuska poszedłbym w tym momencie do kąta.
A że ja akurat byłem na Kazimierzu w knajpie, no to...
Ale to są przypadki, chodzą po ludziach,
Ale
Tak, tak.
nie?
co, co na miejscu?
U Zingera, nie?
Co? Tak, dokładnie. Co na, co na miejscu?
Nie, co?
Donalda to...
No nie, na miejscu Donalda Tuska bym po prostu poszedł do kąta, nie wiem.
Po takim skarceniu, tak?
Tak, i osiemset razy napisał, już nigdy nie będę przyspieszał PiSowi.
No. Niczego. <laughs>
Niczego, przepraszam, nie? Coś takiego. No.
No i się to się toczyło, toczyło i dzień później szef P O odgryzł się Mateuszowi Morawieckiemu i wypomniał premierowi otwarcie mostu, który jest, jest już używany od pół roku.
To w, Ochot- w Ochotnicy bodajże ten.
No i skomentował to.
Tak.
Mateusz, ale z ciebie bambik. Musicie być.
<laughs> Bambik to ostatnio, ostatnio jest takie modne określenie z TikToka i to jest na takiego niedoświadczonego, takie, takiego, takie, takie młody, nie,
Brawo. Mhm. Nie do rajda. Jednym słowem powiedzmy nie do rajda.
Początkujący, tak, żółtodziób w
żółtodziób taki po, po, po młodzieżowemu.
Rzutodziób nie do rajda, no.
Fortnite'cie. Ale panowie politycy, może byście zadzwonili do siebie, a nie nam kazali tego wszystkiego słuchać. Nie wiem, powiedzielibyście sobie ten...
No, no.
Naprawdę nie, nie musimy tego słyszeć.
Pamiętajcie, że no, nie trzeba się tak obrażać, bo zawsze jest jakaś trzecia droga. Aha.
A i, a i widzisz, i trzecia droga, ja jestem przygotowany na dzisiaj.
A ta droga.
Aha.
Tak się będzie nazywał Komitet Wyborczy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L u. Panowie Kosiniak-Kamysz, Władysław i Hołownia Szymon pochwalili się nazwą Komitetu Wyborczego Trzecia Droga. To warto zanotować.
Trzecia droga.
Trzecia Droga.
Mhm.
Mm.
A to ciekawe.
Mhm.
Ale ja nie wiem, czy mówić panom Hołowni Kosiniakowi, bo, bo w Polsce, z tego co pamiętam, jest już trzecia droga i to jest stowarzyszenie antyunijne.
No, aha.
Tak, tak, tak. Oni chcą tam prawa do broni, chcą.
Anty... Tak, prawo do broni, katolicyzm, gospodarka narodowa, takiż ustrój i to jest właśnie
Tak.
Tak, tak.
trzecia droga.
Mhm.
Czyli tu siedzi prawica, potem nikogo nie ma i tu siedzą panowie z trzeciej drogi
Mhm.
Tak.
Jak coś, to informujemy panów Hołowni i Kosiniaka-Kamysza, że nazwy Lady Pank, Blanka,
mniej więcej. No.
Mhm.
Dua Lipa, Puls Tygodnia dla dorosłych, no są fajne, fajne, hmm.
Tak.
ale już są zajęte.
Też.
Że...
Pod, podobnie jak trzecia droga, także.
Tak.
Mhm.
Ale jest jeszcze jedna zabawna kwestia odnośnie wypowiedzi premierów, obecnego i byłego. Jak pan Morawiecki rzucił chłopie, to pisowcy pisali w sieci.
Chłopie.
Ale mu dowalił, pełna orka, tam jechać z Niemcem, nie?
No, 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 no.
A peowcy skandal, takie słowa nie przystoją politykowi, nie?
Mhm.
Dokładnie. Gdy zaś pan Tusk rzucił Bambik, no to wtedy peowiaki pisali w sieci, nie, ale mu dowalił, pełna orka.
Mhm. Mhm.
A wtedy pisowcy z kolei mówili skandal, takie słowa nie przystoją politykowi.
Nie wiem, kto powiedział, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, ale był cholernie mądrym kimś.
To podobno Stephen King.
Ten autor tych, autor horrorów.
Możliwe.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Podobno raz oglądał obrady naszego Sejmu i mówi, że jego literatura grozy to jest małe Miki i wtedy
Mhm.
Tak, on w, w
powiedział
Mhm.
ogóle chyba, on, on
właśnie, że, że punkt widzenia.
Mhm.
pierwotnie chciał w ogóle, żeby chyba akcja lśnienia się działa u nas w Sejmie, takie na Wiejskiej, takie, takie po, do...
Mhm. Dobra, dobra, bez głupot. Bez głupot, kochani. E, ludzie, nie dajcie się dzielić na plemiona.
Tak.
Kto normalny, nie daje się wciągać w wojenki.
Dokładnie,
Bardzo dobry
Tak jak
tak róbmy.
apel.
my, kurna.
Bar- bardzo dobry apel.
Jak się będzie ktoś się wciągał w wojenki, to weźmiemy pałkę, mu przyłożymy i nie będzie tych wojenek.
Yy, to jest Stephen, Stephen King polskiego podcastu.
No. Tak.
Tak.
Polskiego felietonu również.
Polskich też również.
Tak.
To jest cały on.
To Tomasz Olbratowski, naprawdę,
Mhm. Nie.
Kurde, no.
kurde.
No poszedłby na politykę.
Po prostu zarżniemy tych, co wojenki w, w, tam.
A coś tam jeszcze w polityce się działo?
Yy, a propos tej rakiety, co to spadła pod Bydgoszczą, to byli prezydenci Kwaśniewski i Komorowski zaapelowali do bieżącego prezydenta Andrzeja
Mhm.
Mhm.
Dudy. Cytuję, powiedz Polakom prawdę o rakietach.
To wyręczymy pana prezydenta Dudę i walimy Polakom całą prawdę o rakietach.
Dawaj, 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 dobra.
Teraz, w Pulsie, Przemysław.
Notujcie,
Mhm.
No.
prezydencie Andrzeju i wy, ty narodzie. Rakieta to pocisk składający się z głowicy bojowej, przecinek urządzenia napędowego, odrzu-
Dokładnie.
Przecinek.
przecinek odrzutowego, nie tam była y, myślnik, y, przecinek, a także urządzenia stabilizującego, stabilizującego lot, kropka.
Nie, sorry.
Ale też to y, narzędzie pracy Igi Świątek, rakieta. Też, też zaznaczę.
To, to też jest warto zauważyć, także
No, to, także dziękujcie. Tak, al, albo nie dziękujcie.
jak chcecie, to.
Co tam, co tam jeszcze?
Prawdę o rakietach znacie dzięki
Tak.
Mhm.
Pulsowi Tygodnia. Po
Mhm.
Ale właśnie, y, to jeszcze żebyście już nie musieli zaglądać w te wszystkie tam internety, sprawdzać, co się w polskiej polityce dzieje. My wam wszystko tutaj y, wyłożymy.
No wykładaj.
Bo y, prasa doniosła radośnie, że europoseł PiS Joachim Brudziński spłacił w dwa lata osiemset tysięcy podwyżki.
osiemset tysięcy, ty, no to takie osiemset plus, to ja rozumiem, gościu
Tak.
No.
sobie zrobił z kredytu chwilówkę.
A, a, no i co?
<laughs>
Proszę bardzo, no to się czepiacie. Można, można.
Można.
Jak ktoś pracuje, oszczędza, to i dług szybko spłaci.
Tak. Tak.
Chcieć to móc, a móc to mieć. Czy jakoś tak. No.
<laughs> To mądre jest.
Mądre, mądre.
Ja niech, nie apeluję, niech wszyscy dłużnicy w kraju i, i poza granicami biorą przykład z pana Joachima Brudzińskiego.
Tak.
Go.
A.
Dłużniku, bądź jednym z nich. Tak,
Tak, nie,
A
tak powiem.
nie.
właśnie jeszcze co, y, obietnice wyborcze, no bo to będzie już się ciągnęło z nami prawie do końca roku, bo jest kolejny pomysł polityków, y, tym razem Koalicji Obywatelskiej. Oni chcą zerowego V A T u na bilety kolejowe.
Czek, czek, darmowe autostrady mają być, tanie bilety, ma być tańsza benzyna.
Tak.
Przypomnę, że jest maj,
Nie.
Tak.
niezorientowanym, wybory są w październiku, tak?
Tak.
Tak, jak tak dalej pójdzie, to do września, nie wiem, benzyna będzie za darmo.
Za darmo będą ci dopłacać za to, że bak odkręcasz.
Tak.
Ale Rzeczpospolita opublikowała y, takie wstępne szacunki, ile kosztują pomysły i obietnice polityków.
Tak.
No tam dziesiątki miliardów złotych obietnic, z czego najdroższe są pomysły Platformy Obywatelskiej, co
Mhm.
To gratulujemy.
ciekawe.
To,
No,
No.
to, to jest wynik, to jest wynik.
szapoba z głowy, szapoba z głowy.
To.
No.
Jeszcze się kampania nie zaczęła, a budżet już rozwalony. A jeszcze mają do, do tych, dawać dodatki do bezpłaty.
No.
Jak do... do,
Leków, autostrad.
Tak.
a, do, do.
Kupujesz lek i dostajesz piątkę i sobie idziesz do domu z lekiem.
Fajnie. Tymczasem...
Albo pokazujesz darmowe leki na bramce i jedziesz, że autostradę masz za darmo. Czy jakoś tak, no. No, mo- mogło się nam zlać.
Tak będzie. Mhm.
E, co tam?
B, b, były...
Wszystko będzie naj, nie, najbardziej niekosztowniejsze.
Tak.
Elegante. Były premier Włodzimierz Cimoszewicz, on właśnie mówi tak, że obietnice wyborcze prowadzą nas, Polskę, kraj nasz, do scenariusza greckiego.
Dobrze. Super, ja byłem, ja byłem w Grecji.
Koniec cytatu.
Będzie, jak będzie, będzie to jak w Grecji?
No.
Kotleciki jagnięce będą tanie, będą oliwki i w końcu będzie ciepło.
Tak.
I będzie all inclusive.
No.
Tak, i wszyscy w Polsce jak Olbratowski, wszyscy w Polsce jak Olbratowski będą mieli pokój z widokiem na pralnię <laughs> hotelową.
Alko za darmo.
<laughs> To żebyśmy tylko nie powiedzieli jak Grek Zorba, ale piękna katastrofa.
Tak. No.
W, żebyśmy.
Mm, mm, mm.
Tymczasem, ja tu mam dane,
Tymczasem.
Mm.
dane z pracy, czternasta emerytura, ona ma być na stałe i ona ma być opodatkowana.
Aha.
Tak pisze tutaj prasa. Pobrana będzie zaliczka na poczet podatków i dziewięć procent na składkę zdrowotną. Dzięki temu, że rząd rozda tą e, kolejną emeryturę, to dochody z P I T wzrosną o siedemset tysięcy, <laughs> a wpływy do N F Z-u wzrosną o miliard.
No, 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 tak to można rozdawać.
Tak.
I jest z czego.
Właśnie.
Bo tak trzynastka opodatkowana, żeby było na czternastkę.
No.
Tak.
A czternastka opodatkowana, żeby było na trzynastkę i coś zostało dla tych, co rządzą.
Dokładnie.
Masakra. Masakra. To teraz tylko czekać, jak Donald Tusk zażąda, żeby czternastka była od pierwszego czerwca i dla dzieci.
Dla dzieci, tak jest.
Tak.
Mhm.
Bo to kiedy potrzebujesz pieniędzy?
No.
Na starość czy teraz, jak,
Jak jesteś młody,
Tak.
czy jak, jest, jak jesteś dzieckiem, teraz potrzebujesz.
tak. Ja myślę, że człowiek po skończeniu szkoły powinien iść na emeryturę i zacząć pracować, jak skończy pięćdziesiątkę, bo wtedy jest troszkę starszy i chce się czuć potrzebny.
Dokładnie.
I jest poważny i wie, wie co i jak.
Tak.
No, póki co szalejemy.
Tak jest, szalejemy.
Póki co szalejemy. Jest też kasa na imprezy.
Gdzie? Gdzie?
Żeby, żeby szaleć, tak?
Tak.
Tak, gdzie?
Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi ogłosił nowy program dofinansowania. Cytuję, założeniem jest upowszechnianie idei organizowania spotkań społeczności, dla których osią jest kultura ludowa oraz utrwalenie lokalnego repertuaru muzyki wiejskiej.
To ja może przełożę z urzędowego na, po, na nasze.
No.
Chodzi o to, że można dostać nawet dziesięć tysięcy na dofinansowanie, dofinansowania na zorganizowanie wiejskiej potańcówki w terminie z-
Takiej zabawy takiej, tak?
Tak.
zabawy potańcówki w terminie sierpień, październik dwadzieścia trzy. Czy to jedni mówią, że to czas kampanii i pytają, hmm. czy to przypadek? No nie sądzę, odpowiada.
Nie, w
Nie, nie,
Nie.
życiu.
nie.
Skąd?
Nie.
Coś ty. Ja, ja, to, to ja idę jak w dym, proszę pana.
Tak?
Wynajmie się jakąś salę, się przystroi, puści się czerwone korale, albo lepiej piejo, kury piejo, nie mają koguta.
Tak.
Coco Jumbo, coś
No.
I zabawa będzie i pieniążki przypłyną.
tam, nie? I, i do przodu, a, przy, a dziesięć
A?
Wyśmienity plan.
tysięcy się przy...
Tuli.
Przytuli się, przytuli się.
A, to dobrze, siadajcie piątka.
Przytuli.
Słuchajcie, ale może my powinniśmy robić nasz stand-up.
Aha.
Jako, jako potańcówkę właśnie organizować, wie.
Tak.
Wiejską.
No.
Na koniec po bisach.
Zabierzemy portki takie w paski, nie?
Tak.
No.
Takie sukmany, czapkę krakowską, jest ten...
Ja...
Te...
Po, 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 podglądnie się dwa układy choreograficzne. Oj,
Śliczne.
I na koniec po bisach wybrane panie zatańczą z Olbratowskim oberka.
dadana, hej, dadana. O, stary,
Uuu,
No.
o.
ryzykantki.
No.
To z, z, z taką opcją to my byśmy spodek sprzedali za chwilę.
No.
<laughs>
Komu? Ruskim? Dobra.
Nie, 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 słuchajcie, tylko że, że tam są takie zapisy, dokładne wymogi, jeśli idzie o dofinansowanie i trzeba mieć albo remizę, albo stodołę.
Nie. No.
Mhm.
O.
Dobrze też, żeby płot był blisko, jak żeby tam jakieś sztachety było, bo to ma być dokładnie, to ma być wiejska potańcówka. To nie może być dancing w mieście.
No. No bo trzeba kupić głosy na wsi, bo te w mieście są już sprzedane. No i jeszcze sporo się musisz nauczyć, po prostu o to chodzi.
Przemek, tak, tak.
Nie, ale słuchajcie, ale to, bo to wszyscy, wszyscy, ca, cały kraj sobie kpi, ale z drugiej strony ja, ja przypomnę, jak w ramach rządowego programu Senior Plus.
No każdy dostawał darmowego seniora na każde dziecko w rodzinie, nie?
Nie, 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 to był taki rządowy program Senior Plus w latach chyba piętnaście dwadzieścia i wtedy w ramach tego programu otwierano właśnie albo świetlice wiejskie, albo kluby seniora i też sobie wszyscy kpili.
Mhm.
Nie wiem, czy
Mhm.
Mm.
pamiętacie, oj, Senior Plus.
Nie pamiętamy, ale no.
Ale to są teraz takie centra wiejskiego życia bardzo często.
Tak.
To są naprawdę fajne sprawy.
No, jest się gdzie kulturalnie napić.
No.
No, napić, zagrać w warcaby, czy tam po, po, poszydełkować wspólnie, no ale nie.
By...
A teraz jeszcze jak na koniec zrobisz opa hej, to dostajesz dziesięć tysięcy. Bardzo dobre. Natomiast ważna informacja, ważna informacja już teraz, może mniej o polityce. Trzy tygodnie temu na dachu Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie wykluły się kolejne małe sokoły.
Mhm.
O, jak słodko.
Zostały już nawet za- zaobrączkowane, mają imiona. I <laughs> no dobra, to może troszkę jednak o politykę liźniemy, bo jest małe zdziwko.
Mhm.
Jeden z sokołów nazywa się Prezes.
No jak słod, słodko.
Tak, ja słyszałem o tym. Słyszałem o tym, czytałem o tym.
Prezes.
Podobno ten sokół obiecał już wszystkim sokołom w mieście kredyt dwa procent na gniazda i darmowe myszy dla wszystkich.
Ty patrz, taki młody, taki gówniarz, a już taki politycznie wyrobiony.
No.
To będą z niego ludzie, ja wam powiem.
No py- pytanie, co na to prezes Jastrząb?
No.
A, że tu sokół, tu jastrząb. Nie, no.
No, żeby się to nie pogryzło.
Przytomne pytanie, Jacku.
No.
Ale skoro tutaj jakby wywołałeś temat flory i fauny, z naciskiem na faunę, a mniejszym na florę, to ja mam
Mhm. Mhm. Mhm.
No.
tutaj coś dla was.
Co?
To jest rzecz z internetu i być może, że, że to rzuca troszeczkę światła na sytuację w kraju i wyjaśni nam, jak jest w Polsce.
Aha.
To jest taki filmik, ja go znalazłem w sieci, może już ktoś widział z naszych widzów i słuchaczy.
Mhm.
Pan znalazł u siebie na działce y, leżącego na plecach jeżyka.
Aha.
No jeż tylko taki nasz kolczasty.
No.
I podchodzi do niego i tak.
Przychodzę sobie na kompost, patrzę, leży jeż. Se myślę, zdechnięty. A ten skurczybyk se śpi w najlepsze.
Zerany. Zergany. Co wpierdzielał?
Było coś?
Śliwki, które były dwa lata w spirytusie. Tu normalnie leży najebany. Co z nim teraz zrobić? Wody mu przynieść? Patrzcie.
Tak jest w kraju, tak?
Żyje, bo oddychał.
Czy...
Taki najebany, ej.
No słuchajcie, no bywa w życiu i tak.
Patrzcie go.
Czy, czy...
Czekaj.
Teraz się rozłożył hrabia. Patrzy na mnie.
Pan tu wrócił po godzinie, wie?
Co, ciepło ci? Nie trzeba było tyle chlać. Jak nie umiesz chlać, teraz mu głupio.
<laughs> No bo to tam jest jeszcze długo tam.
No bywa w życiu i tak, że świat bez śliwek jest nie do zniesienia.
Bywa.
Mm-hmm.
Żebyś wiedział, wiesz, to se Jerzyk wziął i dziabnął.
Mm-hmm. Dziabnął.
I kto, a kto iglastemu zabroni?
No i pewnie. Dokładnie.
Jakby kiedyś ruskie do nas przyszli, nie daj Bóg!
No kto? No.
No.
No Trzeba zostawić za sobą śliwki po spirycie.
No i tak, nastukają się, to się pozbiera tam obok kompostownika leżących elegante.
Mm-hmm. No.
A, a propos e, wydarzeń tutaj za naszą wschodnią granicą, e, tam w, na Ukrainie był z wizytą chiński wysłannik pokojowy, pan Li Hui.
Mhm.
Mhm.
Ja, Li Hui, tak.
Chuj.
Wyczytałem, że w liczących półtora miliarda ludzi Chinach funkcjonuje tylko dwieście nazwisk.
A to proponujemy Chińczykom?
Troszeczkę mało, mało.
Tak, mało na tylu ludzi. No proponujemy Chińczykom, żeby sięgnęli do sposobów naszych górali, prawda?
No.
Albo szlachty zaściankowej stosowali, stosowali tak, tak, tak zwane przydomki, takie imioniska. To się fachowo nazywa imioniska.
Imioniska.
Takie środkowe.
Czyli, że co na przykład?
No na przykład Li Zbyrcyn, Li Bułecka, Li Zbyrcyn Curuś Bułecka, nie?
Nie wiem. A. Albo Likarpiel, nie?
Li Bułecka, nie? Liszowska. To dla pań na przykład.
Aha, Liszowy, li, Lizbyrcy.
Lisza. Lirodowicz.
Lizbyrcyn chuj, na przykład. Przy...
Tak, tak.
Ale, ale, ale gdyby i tego zabrakło, bo to jednak to jest półtora miliarda ludzi, to mogą się rozróżniać po kolorach.
Mhm.
Na przykład byłby pan Lila.
Tak.
Dobre.
Albo po, po, po muzyce, po piosenkach. Li, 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 li. Po kolendach, to po kolendach to by było.
Lili Laj. Lili Laj jak sobie zostawiła panieńskie nazwisko. <laughs> Nie, a to, słuchajcie, jak już jesteśmy przy takich absurdach, to jedną rzecz znalazłem specjalnie dla widzów Pulsu.
Mhm.
Na Twitterze się pojawił stary przepis na jajecznicę z tysiąc sześćset osiemdziesiątego drugiego roku.
A to daj.
Mhm.
Masła w rynce rozpuść, jajec wiele jak w kompanii przystało, rozbij z winem i cukrem i cynamonem, ubij to z połem, a wlej na gorące masło, usmażywszy, daj z rynką, a tylko nie mieszaj.
Cynamonem.
A.
Rynka to jest taka, jajecz, taka dawna patelnia. Wtedy mieli takie kwadratowe,
No.
Mhm.
takie jak rynka.
No.
Te.
No i tak po takiej jajecznicy to w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku na, tak, nasi zrobili Turkom pod Wiedniem Grunwald.
Czyli rok po tym przepisie.
A wcześniej w tysiąc czterysta dziesiątym zrobili pod Grunwaldem Wiedeń.
Tak.
Tylko że nie Turkom, tylko tam y, Germańcom,
Dokładnie. Jaki z tego wniosek?
Je, jedzmy jaja z rynki.
Germańcom.
Znaczy...
Żeby, tylko ja takie już schłodzone, żeby sobie ręki nie poparzyć.
Tak, ludzie, weźcie swoje jaja do ręki i, i idźcie przez życie.
Idź. I róbcie swoim wrogom Grunwald i, i Wiedeń.
Ściskamy was. Ściskamy was mocno, my, radiowcy bez cenzury. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górze, prześlijcie znajomym pięć gwiazdeczek i ogólnie takie, takie.
Lajka, gwiazdkę, serduszka, fiferaszki. Co, co chcesz zrobić?
No, łapkę, łapkę w górze zostawiłem.
Gratuluję.
Łapka w górze, aha.
Bo on, on kazał łapkę w górze zostawić.
Mhm.
Dobrze, to w takim razie.
Dobrze, to róbcie łapkę w górze, tylko inaczej niż Olbratowski. Wiecie, co z tym zrobić.
Mam nadzieję, bo ja nie wiem.
To słuchaj, to jeszcze Puls tygodnia musimy nagrać. Yy, ekstra dla naszych mecenasów z Patronite'a.
Mamy przygotowane coś specjalnego.
Mm. Widzimy się i słyszymy za chwilę.